Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Panny na marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Pustelnik. No troszeczkę może będziecie zmęczeni zgiełkiem tego świata, tym hałasem takim zewnętrznym i będziecie chcieli się wyciszyć, odpocząć. Mm, może będziecie poszukiwać prawdy. A najprostszy sposób, czy taki może najbardziej trafny sposób, żeby odnaleźć prawdę, no to zagłębić się w siebie i szukać tej prawdy w sobie. Tutaj odnajdziecie, przynajmniej no wielu z Was może odnaleźć to swoje wewnętrzne światło, czyli wewnętrzne prowadzenie, czyli podpowiedzi ze strony duszy na przykład, czy mm, taką mądrość, po prostu swoją własną wewnętrzną mądrość. No nie każdy jest tak, tak samo mądry, bo każdy jest na innym poziomie świadomości. No ale tutaj będziecie coś odkrywać, czyli może się to wiązać z jakimś poznawaniem, ze zdobywaniem wiedzy. Yy, no troszeczkę jest takie, widać taką izolację od świata, czyli w ciszy, w domu gdzieś <laughs> na spokojnie, może będziecie zgłębiać jakieś tajniki wiedzy, może będziecie studiować jakieś mądre książki, a może się zapiszecie na, na jakiś kurs, gdzie można się czegoś nauczyć. No tu są różne opcje, ale w, w każdym razie najważniejsze jest to światełko, które jest tu pokazane w formie takiej latarenki. To światełko to jest wasze światło, światło waszej mądrości, waszej świadomości. A może tu będę odkładać, żeby tu się nie myliło. I co? No nadal pokazuje się nauka, czyli jednak nadal poznawanie, zdobywanie wiedzy, zdobywanie informacji. Yy, czyli może faktycznie zapiszecie się na jakieś kursy albo warsztaty, albo do jakiejś tam dodatkowej szkoły. Będziecie zdobywać dodatkowe kwalifikacje być może, ale tu też jest pokazane, że mm, potrzebujecie informacji do jakiejś sytuacji konkretnej życiowej i chodzi o to, aby to była sytuacja prawdziwa. To może nawet nie chodzi tylko o jedną, o jedną informację, może chodzić tu o wiele informacji, ale nie możecie bazować na informacjach, które są jakieś niepewne albo zmanipulowane, jakieś takie podejrzane. No, dobrze znać źródło, z którego pochodzą te, te informacje, albo po prostu je samemu sprawdzić, jeżeli się umie. No, na różne sposoby można sprawdzać. Przede wszystkim należy te informacje przepuszczać przez siebie i nie wierzyć w żadne plotki. Co tam dalej? Król kielichów, jest uczuciowość. No, nie wiem, czy tu będzie coś na temat miłości, więc nie chcę już tak gdybać, ale Jest tu jakaś uczuciowość, czyli albo jesteście zakochani, albo ym, macie dużo emocji, bo to jest karta emocji w ogóle. I teraz chodzi, jeśli chodzi o emocje, chodzi o to, żeby nad nimi zapanować, czyli nie emocje mają panować nad nami, tylko my nad emocjami. No ale gdyby chodziło o takie jakieś uczucia typu właśnie miłość czy przyjaźń, no to tu jak najbardziej albo będziecie mieli taką osobę zaprzyjaźnioną czy wpatrzoną w was, w swojej przestrzeni gdzieś w pobliżu, albo to wy będziecie tą osobą, która okazuje przyjaźń, miłość, dobroć, chęć pomocy. Dobrze, chęć pomocy. Teraz co dalej? Aj, tej karty to tak za bardzo nie lubię, no bo tu jest takie smęcenie, no ale to smęcenie to z czego to wynika? No to wynika z tej osoby, <laughs> która smęci, czyli ta osoba nie dostrzega potencjałów, a te potencjały tutaj są. Tu są pokazane symbolicznie jako dwa. Natomiast w rzeczywistości może być ich znacznie więcej. I teraz chodzi o to, żeby przekierować uwagę z tego, co wam się nie podoba i co wam się na przykład nie udało według waszego mniemania, na to, co, co jest dobrym potencjałem, co jest dobrą możliwością i, i również na to, co wszel- na wszelkie dobro, które jest wokół was, na wszelkie dobro, ale wy na to dobro nie patrzycie. Wy nie patrzycie na żadne dobro tutaj. <laughs> To jest to. Jest to. Lekcja postrzegania, można powiedzieć. Ym, I znowu nauka. Oj, wy tu bardzo się rozwiniecie w tym miesiącu, w miesiącu marcu. Mówię, bo w tej chwili mam jeszcze luty, ale tu chodzi o marzec, bo to jest prognoza na marzec. Wy tu się bardzo rozwiniecie, macie jeszcze kapłana, macie, czyli co? Znowu zgłębianie, studiowanie, nauczanie się lub nauczanie kogoś. Też tak może być, że kogoś możecie nauczać. Jeżeli czujecie się na siłach oczywiście, żeby kogoś nauczać, jeżeli już macie tak zgłębione, tak zgłębioną wiedzę, możecie też kogoś nauczać. No jest to też karta autorytetu, czyli może będziecie chcieli się zwrócić do jakiegoś mistrza, czy do jakiegoś guru, czy do jakiegoś innego autorytetu, który wam pomoże zgłębić tą wiedzę. No i to zdobywanie wiedzy tu cały czas się pojawia, czyli rzeczywiście będziecie zdobywać wiedzę, dzięki temu wasza świadomość się powiększy. Co tam dalej? No i proszę, nie tylko świadomość się powiększy, ale tutaj działanie jest takie widać wzmożone, są sprzyjające okoliczności zewnętrzne. No akurat w tej talii nie widać tego błękitu nieba, ale tu widać, że jest fajnie, tak jest, jest jasno, jest jasno. Tu nie ma problemu w sumie, można powiedzieć. Ruszacie z kopyta, ruszacie po jakieś nowe cele być może, albo jakieś informacje znowu będziecie chcieli, bo tu po raz kolejny jest taka opcja, że mogą jakieś nowe, ważne informacje do Was napływać i to nie jedna nawet.
Co jeszcze? Może to być związane z podróżą, bo tu jakaś zmiana może być. Może to być związane z podróżą, z przemieszczaniem się, no ale przede wszystkim ożywione działanie. O nie, o nie. <laughs> No cóż, ja też muszę widocznie nauczyć się akceptacji, bo nie akceptuję tej karty widocznie, ale no jest to karta, która mówi o tym, że nasze myśli nas bojkotują, bojkotują nasze marzenia, nasze działania, nasze dobre samopoczucie, nasze myśli czynią nas tak, w taki sposób nas przedstawiają, jakbyśmy byli w jakimś więzieniu, ale jest to wyłącznie więzienie umysłu, nie jakiekolwiek inne, tylko więzienie naszego umysłu, ponieważ nasze myśli są, wynikają z jakichś programów, być może z dawien dawna nam zaimplementowanych. No i nie potrafimy z tych programów wyjść. To, że nie potrafimy wyjść z jakiejś sytuacji, to jest jeszcze inna sprawa, ale przede wszystkim trzeba najpierw wyjść z programów umysłu, które nas nie wspierają, które nas blokują, które są niesprzyjające. Niefajne, ogólnie niefajnie to wygląda. No też opaskę z oczu trzeba by zdjąć, czyli rozejrzeć się. Zamiast myśleć o tym, czego my nie możemy, trzeba się rozejrzeć i zobaczyć to, co my możemy zrobić. A możemy pewnie? Możemy. Możemy dużo zrobić, bo mamy zdolności, mamy pomysły, mamy ojej, ojej, aż nam się świecą ręce. Nasze ręce są złote, no takie midasowe <laughs> można powiedzieć. Czyli czego nie dotkniecie, to może zamienić się w złoto, ale no to trzeba się skupić na tym, tak? Trzeba wykorzystać te swoje talenty, yy, możliwości, yy, bo tu są możliwości kreacji pokazane, tak? Zdolności kreacji, czyli jeżeli ktoś nie wykorzystuje tych zdolności kreacji, no to nie osiągnie zbyt wiele. Natomiast tutaj jest pokazane, żeby po- wykorzystać swoje zdolności kreacji do maksimum. Jeżeli macie pomysły, to je realizować. Dzięki temu jakiś nowy etap może się otworzyć przed wami. No i rzeczywiście wasze ręce mo- mogą się świecić złotem, <laughs> ale tu, tu nie chodzi tylko o pieniądze. Tu chodzi o to, żeby realizować siebie, to przede wszystkim. To przede wszystkim to, bo jeżeli to są wasze zdolności, no to aby się realizować, to trzeba z tych zdolności korzystać. Jakaś sprawa do załatwienia, czy to sprawa urzędowa, czy prawna, czy medyczna, bo to może być lekarz lub prawnik lub urzędnik, czy tam urzędniczka. Yy, tutaj ta sytuacja wymaga racjonalnego myślenia i nie ulegania emocjom. Żeby coś załatwić, no to po prostu nerwy w konserwy trzeba, tak jak to często mówię, czyli no trzeba zapanować nad emocjami i skupić się na względach racjonalnych Na tym, co, na konkretach, no po prostu na konkretach. Coś tam od nas wymagają, no to czasem no, trzeba. Czy jakieś papiery wypełnić, czy coś, ale tu jest też możliwość taka, że możecie gdzieś przemawiać, może w miejscu pracy, może w szkole, może nie wiem gdzie, gdziekolwiek, bo każdy ma inną sytuację, więc ja nie będę zgadywać, po prostu podaję przykłady, że możecie gdzieś przemawiać, tak jak ja w tej chwili przemawiam na przykład do Was, a może będziecie słuchać czyjegoś przemówienia, czyjegoś nauczania, yy, czyjejś przemowy. Generalnie jednak najczęściej jest to sprawa do załatwienia, czy to w urzędzie, czy, czy u lekarza ewentualnie. No teraz mamy co? Koło fortuny mamy, czyli w wyniku załatwienia tej sprawy następuje zmiana. Yy, następuje zmiana. Czy to będzie zmiana korzystna, zaraz zobaczymy, ale najczęściej koło fortuny mówi o korzystnej zmianie i o rozpoczęciu jakiegoś takiego nowego etapu w, w naszym życiu. Yy, ale to też wymaga zmiany wewnątrz nas, tak? No tu nie jest, nie jest to karta transformacji, co prawda, ale żeby nastąpiła jakakolwiek zmiana, potrzebna jest zmiana w myśleniu. Jak następuje zmiana w myśleniu, to potem i emocje się zmieniają, i sytuacje się zmieniają, wszystko się zmienia. Także jest to wielka zmiana. Koło fortuny obraca się i teraz zobaczymy, w jakim kierunku się ono obraca. Yy, dziewiątka monet, czyli jeżeli macie jakieś plany zakupowe na przykład, czy jakieś w ogóle plany materialne, może niektórzy z Was dostaną awans, może podwyżkę, albo jakiekolwiek dodatkowe pieniądze, albo nawet może nie musicie mieć tych dodatkowych pieniędzy, ale chodzi o to, że możecie zrealizować sobie jakiś cel materialny, czyli albo jakieś plany zakupowe spełnić, coś sobie kupić, albo mm, no, jakieś, jakieś inne przyjemne wydarzenie związane z materią, bo tu jest pokazany róg obfitości, czyli w zasadzie wasze potrzeby materialne są tutaj zaspokojone, ale pokazana jest też taka harmonia, no tu jest spokojna energia, mimo że jest osiągnięcie jakieś w materii, to tu nie szalejecie, jest spokojnie, panujecie nad emocjami, nad sytuacją, mm, po prostu jest równowaga, która prowadzi do harmonii, a ta harmonia prowadzi do jakiegoś takiego zadowolenia, ale to zadowolenie jest takie właśnie stabilne. To nie chodzi o to, że jakiś szał, jakieś szaleństwo, tylko po prostu jesteście zadowoleni z tego, co sobie albo kupicie, albo osiągniecie, bo tak jak mówiłam, niektórzy mogą coś osiągnąć w miejscu pracy na przykład. I wiąże się również ta karta z samorealizacją. No tam już była jedna karta samorealizacji, czyli bardzo dobry miesiąc w sumie można powiedzieć. Gdzieś tam widziałam taką kartę samorealizacji, tylko gdzie ona teraz jest?
No jest. No. I teraz spadła. <laughs> Jest karta samorealizacji, także dwie macie takie karty, możecie realizować siebie, swoje pomysły, swoje talenty wykorzystywać. Ojej, ojej, bardzo ładnie. I teraz co dalej? As mieczy, jest to as szansy, ale dużej takiej szansy konkretnej, pod warunkiem, że odetniecie się od tego, co wam nie służy, co wam przeszkadza, co was nie buduje, tylko was bojkotuje na przykład, albo co jest jakąś zawali drogą, albo co jest nieaktualne, a przede wszystkim od tego, co jest nieprawdziwe. Przede wszystkim od tego trzeba się odciąć, bo to wam po prostu szkodzi, to wam utrudnia osiągnięcie jakiegoś tam kolejnego celu, czy spełnienie marzeń, czy w ogóle jakieś dobre funkcjonowanie. Także tym mieczem odcinamy się od wszelkiego kłamstwa. No, najważniejsze, żeby być w prawdzie z sobą samym, tak? Czyli żyć zgodnie z wewnętrzną prawdą. Nie wiem, czy tam już też nie było takiego czegoś, bo tutaj... O, było, było, też po raz drugi. Tylko ja może tu tak nie, nie mówiłam o tym bardzo, ale tu mówiłam bardziej o nauce, ale też, żeby żyć zgodnie z wewnętrzną prawdą, czyli dwie takie karty są, czyli to będzie bardzo ważne w miesiącu marcu. I coś nowego. To może być namiętność, może być podróż, może być pomysł, czyli już kolejny pomysł, bo tam był ten mag, no mam go na wierzchu, to mogę przypomnieć, czyli pomysłowość jest bardzo duża, tylko chodzi o to, żeby realizować te pomysły. Co jeszcze? Mm, czas na działanie znowu, ale to fajne działanie, bo wy tutaj jesteście zainteresowani tym, co tu się jawi, czyli jest to możliwość, jest to potencjał, który jest dla was interesujący, porywający. Podchodzicie do tego z entuzjazmem i, i co jeszcze? Yy, zmysłowość też może być, ale przede wszystkim tu jest coś nowego. Ja bym to chciała zaakcentować, bo to jest karta nowości. Znowu tam był jakiś as, tak? Był tam as mie- no dobrze, nie wiem, czy ja go znajdę teraz. Był as mieczy, czyli jakaś nowość też mogła być jako, jako w potencjale. Natomiast tu już jest konkretne działanie i właśnie nowe, nowe działanie, któremu możecie się oddać, które może wiązać się z jakąś waszą pasją, z waszym hobby, albo z nową pracą, z poznawaniem też nowych osób, czyli to może być jakaś nowa osoba, którą poznacie, czy oprócz nowych znajomości to, to wiele, wiele innych jeszcze nowych rzeczy, bo zależy, w jakiej kto jest sytuacji, czego szuka i czym się zajmuje. Natomiast optymistycznie to wygląda. No tu nie, ja nie mówię, że to jest wielkie osiągnięcie, bo to jest jakiś początek, początek jakiejś drogi, coś nowego. Coś nowego. Czy tam było coś jeszcze, co, co ewentualnie bym mogła dopowiedzieć jeszcze? Tak się zastanawiam.
Mm. No nie, chyba już tu nie będę wracać. Dobra. Jakie przesłanie? Bądź artystą swojego życia. Bądź artystą swojego życia. No to jednak tu muszę coś przypomnieć, bo tu była taka karta. Bądź artystą swojego życia. No, niektórzy tu się dopatrują jakiejś nieuczciwości. Oczywiście jak się ktoś uprze, no to każdy potencjał można wykorzystać w sposób nieuczciwy, bo ktoś może mieć zdolności, a nieuczciwie je wykorzystywać, tak? Ale lepiej się skupić na tym pozytywnym wykorzystywaniu swoich zdolności czy pomysłów i wtedy stać się właśnie tym artystą swojego życia, czyli no, malować to swoje życie własnymi pędzlami, bo wy macie tą umiejętność tutaj widać, i stworzyć ze swojego dzieła jakieś mm, wspaniałe arcydzieło. Oby to arcydzieło powstało jak najpiękniejsze. Zdrówka, do usłyszenia.